No, to także tak ma być. To co, maile?
Maile.
Dobra. To maile.
Ty maile szukaj, ja się napiję.
No, pij. Ja nie muszę szukać, tu tego jest. Post od Andrzeja K., pseudonim Geremek.
No, dawaj.
Od Geremka.
Dawaj.
Hej Krzysiek.
No.
No to hej powiedz.
Hej.
Z tej strony Andrzej. Pamiętasz mnie jeszcze? No Geremek. Mieszkałem u ciebie jakoś, jakoś czas. To znaczy wydawało mi się, że mieszkałem, bo za bardzo nie pamiętam, jak to było.
Jak było, tak było, Andrzeju.
Ale on nie pamięta. A dlaczego on nie pamięta?
Bo chla.
A, to może dlatego nie pamiętał.
No, jak chlasz dużo alkoholu, to nie pamiętasz, jak było.
Jak, jak wiesz, siedzę w zakładzie karnym. Zostało mi jeszcze rok więzienia.
O,
Ty taki zawsze byłeś, że załatwisz, że wyciągasz z więzienia ludzi. A ja dalej siedzę i co mi powiesz na to? Gdzie te twoje... Czekaj, kurna, bo tu meszka lata. Gdzie te twoje pisma, że miałem wyjść? Tak liczyłem na ciebie każdego dnia. Czekałem, aż przyjdą, aż przyjdą po mnie i powiedzą, że pan Kononowicz mnie wyciągnął. Ale niestety nie doczekałem się do tej pory. Taki z ciebie znawca prawa, jak ze mnie ksiądz.
już, e, Andrzeju, e, Geremku, e, tak, mogę napisać i wyciągnąć, ale e, nie chcę tego robić z tego powodu, że ludzie piszą, żeby ja ciebie wziął do siebie. Nie, nie będziesz u mnie mieszkać, zasłużyłeś na karę, masz odbyć karę i tak dalej.
Kurwa. Czyli nie chcesz dla jego pomóc.
Nie chcę, bo on ch- mówił, Andrzej Geremek, że ja lubię chlać i żryć. No, żryć to mógł, ale e, chlać alkoholu, jeszcze raz powtórzę, znalazłem alkohol.
Ale to ty mówisz o Tomeczku, a to my gadamy o Geremku.
A Geremek też chlał.
No to chla, no to każdy, każdy chlał.
Też chlał. No, to nie, ja nie chlałem.
I ty chlał. Ale ja nie mówię, ale ogólnie piłeś na imieniny, urodziny.
A,
No to chlałeś?
na te, to co, można chlać mnie na urodziny czy na imieniny?
No chyba można, no a co, nie można? A co ty, ile masz lat?
No, jak można, to można, chyba.
No to Andrzej też urodziny i imieniny obchodził codziennie.
E, nie, on chlał i bez imienin i urodzin. Ja jego znam. I powiem tobie, Andrzeju Geremku, że nie wrócisz do mnie.
Czytam dalej.
A że zasłużyłeś na areszt, na, na odbycie kary, to musisz odbyć karę i tak dalej.
Weź skończ pierdolić, gruby pajacu, oszczany, bo jedyne co potrafiłeś to srać w nachy i szczać w nie.
E, przepraszam bardzo.
Obłąkany fiucie, ty i te twoje znajomości, ha, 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 od niemieckiego to ty się odczep, nie gadaj na niego źle, bo jak wyjdę, to zobaczysz.
Przepraszam bardzo.
No proszę, teraz możesz ciągnąć.
E, co zobaczę od ciebie? Jak jeżeli nie wejdziesz za bramkę, nie wskoczysz, bo nie masz prawa wskoczyć za bramkę. I wiesz co, Andrzeju Geremku, nie przyjdziesz tutaj, bo dlatego, że nie masz prawa wejść do domu mego i tak dalej.
Moje chłopaki z więzienia byli na przepustce i kazałem im to zrobić, aby wyjebali wszystko, a ty co siedziałeś jak szczur, ha, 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 w tym pampersie i tyle mogłeś, nawet pały nie podjechały, tak ciebie właśnie poważnie traktują. Wiesz co, knurze jajcaty? Wolę być w tym więzieniu niż u ciebie. Śmierdziałeś, nie myłeś się, tylko chrumkałeś i żarłeś. A jeszcze jedno, teraz paczki i kasę mi przysyłają, a tobie taki chuj. Precz z tobą zapluto, zapluta chujozo. I nie podskakuj lepiej, bo znów chłopaki wpadną i zrobią porządki w tym na twoim wysypisku śmieci. Wal się, knurze jajcaty obsrańcu. Jak tam pampersiki? Jak tam pampersiki? Zmienione? Ty kurwa leniu jebany, żeby w, pampers, w pampersy napierdalać? Ha, ha, ha. My tu w więzieniu ze śmiechu nie możemy. Nie możemy.
E, przepraszam bardzo. E, śmiejcie sobie tam w więzieniu, zasłużyłeś, masz karę. Ja jeszcze napiszę, żeby więcej siedziałeś tam, jak tobie dobrze, siedź i zbieraj tam paczki. A paczki są kontrolowane w więzieniu i ja napiszę, że przemycany jest alkohol, e, napoje energetyczne, a napoje nie można spożywać i będą rewidowane lepiej i nie będziesz otrzymać paczek. Czytaj dalej.
Od prezydent, ha, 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 śmietników i smrodu. Także Kondonowiczu bujaj wory. Mam cię na oku z chłopakami z więzienia. Się nie zadziera. Fuck you, tobie na ryj. Pozdrawiam widzów wszystkich. Jacka od psa Arona też, bo mi kasę wysyła na wypiski. Także Jacek, szacun do ciebie.
I czekamy na paczkę świąteczną od mlecznej ekipy. A Knurowi weź nasraj od nas na środku i tak się nie kapnie.
E, ja się kapnę się i tak dalej, bo zawsze przychodzą wiadomości do mnie i tak dalej.
No i co?
Dawaj dalej.
No to do Andrzeja jeszcze się odnieś, no.
E, Andrzeju.
A ja wody się napiję w tym czasie.
Andrzej, ja, ja już powiedziałem o Andrzeju, że e, nie będę się trzymać paczek i tak dalej.
Zakaz paczek dla jego?
Żadnych paczek będzie.
Żadnych?
Żadnych.
Nawet chleba?
No. Chlebka Bożego tak. Ale będą bardzo, bardzo kontrolowane, że narkotyków i inne rzeczy nie będą przemykane e, dla ciebie i tak dalej. Nie będą. Nie będą.
A jak wyjdzie, to chcesz z nim porozmawiać w cztery oczy?
Co? Nie chcę z tobą rozmawiać.
Jak wyjdzie? Z Andrzejem nie będziesz rozmawiał?
Nie.
Dlaczego?
Dlatego.
A może się zmieni?
Nie, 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 nie.
Zresocjalizuje się.
Nie, powiedziałem.
Ale on ci będzie pomagał w pie...
Nie, nie, będzie pomagać, ale z buteleczek.
A w piecu rozpali.
Ja sam jak e,
A węgielka przyniesie. A drew...
węgielkę ty przyniesiesz.
A drewka przyniesie.
A przyniesiesz ty.
A mleczka przyniesie.
E, mleczko ty przywozisz.
No, a napoje ci, tatar, tatarka ci zrobi.
A napoje ty przywozisz. Co? Ja sam tatarkę zrobię.
Tatarka ci zrobi. Aha, czyli niepotrzebny ci Andrzej.
Nie.
No widzisz, Andrzej, jak będziesz to oglądał, to niestety pan gospodarz Krzysztof, niestety nie chce ciebie tutaj.
E.
Powiedz mu ostatnie zdanie.
Alkoholi spożywać? Co? Nie. Nie będę spożywać tu alkoholi. Tu zakaz spożywania alkoholi. Ech.
Wszystko do Andrzeja?
A dlaczego ty, Jareczek, mam pytanie do ciebie, nie przywiozłeś kotletów akuratnych, tylko takich o.
Takie z kurczaka są dla ciebie najlepsze.
A ja chcę akuratnych z wieprzaka.
Z wieprzaka?
Tak.
To następnym razem kupię ci z wieprzaka.
Żeby takie były kotlety.
Takie normalne polskie kotlety, tak?
Tak.
A może ja narobię takich kotletów?
Nie wiem, nie wiem, ale lepiej kup Zodiaku.
Dobra, następnym razem kupię. Na razie masz całą lodówkę, proszę zjeść to, co jest w lodówce.
Mam.
No, żeby nie było.
Ale nie kupuj więcej takich o.
Dobra, więcej już nie kupię takich o. Dobra, Krzysiek, bo tu jest jakieś pismo z urzędu miasta. Jeszcze.
No.
Ale to zaraz, bo, bo to długie jakieś.
Znowu.
To zaraz na kolejnym, a tu coś, ja, jakiegoś maila krótkiego przeczytamy.
Znowu. Znowu.
Od widzów też.
Znowu. Pisma z urzędu. Fałszywe, kłamliwe.
Ja nie wiem jakie tam. O, to też długie.
Jakiś krótszy do tego filmu, bo ja nie chcę takich długich filmów, bo kurna...
Dawaj. Z urzędu może nie dawaj, bo dlatego, że wiesz.
Nie, no ja... Na czerwono, jakaś poczta Esta, to jest takie pismo, wiesz, tak jakbyś kurwa dostał, o, awizo.
Ech.
Ale tu, tutaj na, od, od Adrianna, od Adrianny, o, Adrianna G. Dzień dobry.
Ale to z urzędu?
Nie, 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 na razie od, widz, od widza przeczytam.
Ech, no dawaj.
Dzień dobry.
Ech, dzień dobry.
Konon ma zakaz czytania. Drogi Boży Knurze, na każdym filmie mówisz, że nie tolerujesz alkoholu, ale sam oglądasz Menelicę Elżbietę G. Borodo, znaną krakowską
Ja, przepraszam bardzo, ja żadnej Emelicy G nie oglądam. Nie oglądam. Nie wiem, co to za Emelica G.
Menelica.
Co?
Menelica.
A co to jest?
No a kto to jest Menel, a Menelica?
A, ja nie oglądam ją.
No.
Ja mówię.
To czekaj, ja przeczytam. Znaną krakowską pato-youtuberką. W dodatku wysyłasz jej donaty z niemiłymi wiadomościami. Proszę o wytłumaczenie tego. Poniżej dowody z piątkowego lajta. dwudziestego trzeciego jedenastego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Bożego owej Menelicy.
E, przepraszam bardzo, ja nie wysyłam żadnego lajta i tak dalej. Ja e, nie umiem lajty wysyłać i tak dalej.
Ale tu napisane, Krzysztof Kononowicz.
A,
Patrz, ja ci pokażę, powiększę. O. Że to ty wysłałeś. Krzysztof Kononowicz wysłał pięć złotych wysłałeś.
to jest, to
Oglądamy cię, bo jesteś jak małpa w zoo jebana.
e, nie wysyłałem, bo nie umiem wysyłać maili, jeszcze raz powtarzam.
No.
Nie umiem.
Czyli to nie ty.
Nie, to jest fałszywe. E, dawaj z urzędu.
Dobra. Zaraz z urzędu, czekaj. Jeszcze jakiś
E,
jakiś krótszy do tego odcinka. Kurde, długie te listy piszecie. Albo dobra, dobra, to ja już kończę ten.